Oko to jeden z najbardziej niezwykłych narządów człowieka. Proste prawa fizyki sprawiają, że w oku powstaje obraz, dzięki któremu dociera do nas największa ilość informacji. Jednym z najważniejszych elementów oka jest siatkówka, a umieszczona na jej centralnej osi plamka żółta sprawia, że wyraźnie widzimy każdy szczegół. Te struktury to podstawa mechanizmu widzenia. Oczy są zaprogramowane na maksymalną sprawność widzenia, w dodatku bez ponoszenia szkody. Jednak prędzej czy później, zwłaszcza jeśli nie dbamy o wzrok, pojawią się różnego typu problemy. Czy Polacy potrafią dbać o swoje oczy?
Ja muszę odwiedzać regularnie okulistę, bo noszę soczewki i e, odwiedzam okulistę raz na dwa miesiące, żeby sprawdził, czy wszystko jest w porządku.
Zauważyłem, że słabo widzę i dlatego poszedłem do, do okulisty.
A jak często odwiedza pan okulistę?
Bój mało kiedy. Raz na rok, raz na dwa lata.
Raz w roku.
No, raz do roku.
Należałoby tak naprawdę podzielić Polaków przynajmniej na dwie grupy. Na takich, których, którzy bardzo dbają o swoje oczy i, i kontrolują lekarza, jak i również o, u optometrystów. Robią bardzo diagnostyczne badania, czyli badania bardzo wysokospecjalistyczne, które pokazują, czy z tymi oczami jest jakiś problem w tym momencie, albo dają background czy, czy możliwość obserwacji zmian w oczach w późniejszym czasie. No i oczywiście jest grupa ludzi, która bardzo słabo dba o swoje oczy, no i później ma dosyć duże problemy z tym, żeby te oczy leczyć.
Niedogodności widzenia najczęściej związane są z wadami wzroku, które bezwzględnie należy zdiagnozować w gabinecie specjalisty. Jeśli chcemy, by badanie zostało wykonane w ramach ubezpieczenia w Narodowym Funduszu Zdrowia, musimy sprawdzić, czy gabinet ma podpisaną stosowną umowę z funduszem. W innym przypadku koszt badania przyjdzie nam pokryć z własnej kieszeni.
Bardzo istotną sprawą jest, że do okulisty zwracamy się bez skierowania. Czyli wtedy, kiedy y, mamy jakiekolwiek problemy ze wzrokiem, najczęściej jest to już no, gorsze widzenie, udajemy się do okulisty i wtedy okulista jako fachowiec y, sprawdza nam nie tylko y, ostrość naszego widzenia i ewentualnie przepisuje okulary, ale także jest y, obowiązany do tego, żeby sprawdzić jak gdyby stan tego narządu zmysłu.
Wyposażenie poradni sugeruje, jaki zakres badań powinien wykonać lekarz specjalista w toku diagnozowania. Okulista, identyfikując schorzenie medyczne, zapewnia ubezpieczonemu również dostęp do świadczeń laboratoryjnych, mikrobiologicznych, R T G i U S G.
Możemy liczyć w tym momencie na um, sprawdzenie dna oka, na pomiar ciśnienia wewnątrzocznego i wszelkie inne badania, które okulista stwierdzi, że w naszym przypadku powinny być wykonane.
Też nie bez znaczenia są obciążenia związane z genetyką i ze zmianami w związku z wiekiem.
Podstawowe badania okulistyczne dotyczą ostrości wzroku, rodzaju wad wzroku, przedniego odcinka oka, dna oka oraz ciśnienia śródgałkowego. Jakość naszego widzenia zmienia się wraz z wiekiem. Proces akomodacji najczęściej przebiega nieświadomie. Nawet jeśli w młodości mieliśmy dobry wzrok, to w miarę upływających lat doświadczymy pewnych niedogodności.
Tak na przykład widzi osoba trzydziestoletnia, która widzi wszystkie odległości prawidłowo, wyraźnie, czyli dal, odległość pośrednią oraz bliż. W przypadku osoby czterdziestoletniej, oczywiście mówimy o wieku przybliżonym, tutaj już pacjentowi zamazuje się pole do bliży, czyli widzi już tylko pół książki. W wieku pięćdziesięciu lat około pacjent już nie widzi całej książki, a w wieku sześćdziesięciu lat na przykład pacjent nie widzi już również tej odległości pośredniej, czyli na przykład ekranu monitora.
Rozpoznanie wady wzroku u osoby dorosłej nie jest trudne. Chory sam zauważy pogorszenie się ostrości widzenia. W przypadku osób, które nie zwrócą uwagi na ten proces, najczęściej dadzą o nim znać dolegliwości w postaci na przykład bólu głowy. Dlatego też niezależnie czy w ramach ubezpieczenia w N F Z, czy też ze środków własnych, wizytę u optometrysty czy okulisty bez wątpienia warto mieć za sobą, zwłaszcza jeśli doświadczamy problemów ze wzrokiem.
W momencie, kiedy, kiedy zaczynamy coraz gorzej widzieć, wtedy dobrze by było zwrócić się do optometrysty po to, żeby dobrać odpowiednie okulary albo te okulary zmienić. Jeżeli chodzi o okulistę, to należy to robić dosyć często, przynajmniej raz w roku, a przynajmniej po czterdziestym piątym roku życia raz w roku powinniśmy chodzić do okulisty i badać swoje oczy.
Obecnie gabinety wyposażone są w nowoczesne urządzenia, takie jak foropter elektroniczny, który pozwala na kompleksowe badanie wzroku.
Najnowsze systemy do badania wzroku to systemy zintegrowane. Zintegrowane one są przeważnie w urządzeniu, które się nazywa foropterem elektronicznym, dokładnie mówiąc w sterowniku tego foroptera elektronicznego. Na ekranie tego foroptera ustalamy wadę pacjenta, przedstawiamy pacjentowi optotypy, które, które on rozpoznaje, czy pokazujemy testy, dzięki którym wykonywane jest badanie, ale ta integracja również jest z autorefraktometrem, czyli z tym popularnym komputerem do badania wzroku, który nadaje nam ten pierwszy wynik pomiarowy, jak również z dioptriomierzem, czyli z urządzeniem, które jest w stanie już nam zbadać wykonane okulary. Dioptromierz, na którym zbadamy okulary, jest w stanie przesłać wynik tego badania właśnie do foroptera, dzięki czemu możemy bardzo szybko zaprezentować pacjentowi tą różnicę, którą, która została dokonana, czyli pomiędzy tym, co pacjent nosił w okularach, a pomiędzy tym, co zostało mu dobrane, dzięki czemu ułatwiamy podjęcie decyzji.
Inaczej mówiąc, możemy sprawdzić, jak przebiegają zmiany naszego widzenia I wdrożyć odpowiednią korekcję poprzez okulary wyposażone w indywidualnie dopasowane soczewki. W przypadku każdej korekcji poprawa ostrości widzenia równa się poprawie jakości życia.
Możemy pacjentowi pokazać różne rodzaje soczewek, oczywiście dobranych do jego potrzeb, preferencji, do trybu życia. Tutaj przedstawioną mamy soczewkę progresywną, w której pacjent widzi zarówno obszar do dali, tutaj w odległości pośredniej, czyli na przykład ekran monitora, oraz bliski przedmiot, na przykład strona książki. Okulary do pracy biurowej, czyli pacjent widzi obszar pośredni, czyli ekran monitora oraz widzi książkę, która położona jest blisko. Specjalny rodzaj soczewek, który, w których pacjent również widzi obraz w odległości pośredniej, czyli na przykład ekran monitora oraz książkę. A tak pacjent widzi w przypadku zastosowania soczewki jednoogniskowej, czyli to na przykład może być soczewka dodatnia, gdzie pacjent widzi tylko odległość bliską, nie widzi już monitora, nie widzi również odległości do dali.
Takie badanie polega na tym, że pacjent rozpoznaje obiekty, które są prezentowane na ścianie czy na rzutniku L C D. Dzięki temu optometrysta czy lekarz jest w stanie ustalić, jaka korekcja powinna być zastosowana pacjentowi. Takie badanie może być bardzo rozbudowane fizycznie. To może nie być tylko proste rozpoznawanie literek, ale również może być rozpoznawanie liter na przykład na różnym tle. Na przykład na tle czerwono-zielonym, gdzie wykonujemy balans czerwono-zielonym. Z takiego badania osoba badająca jest w stanie wnioskować, jaką soczewkę należy pacjentowi założyć. Oczywiście tych technik optometrystycznych jest bardzo dużo, są, są one bardzo ciekawe. No i jeżeli są stosowane, pozwalają bardzo dokładnie dobrać refrakcję.
Każdy pacjent traktowany jest indywidualnie, dlatego też czas badania trwa od kilkunastu do kilkudziesięciu minut, w zależności od tego, z jak skomplikowaną wadą wzroku ma do czynienia specjalista.
Nie są to badania bolesne. Przeważnie prosimy tylko kobiety, żeby nie przycho-, nie przychodziły wymalowane, bo to przeszkadza podczas badań generalnie, ale są to badania przyjemne, można by było nawet porównywać, że są to, że są to badania trochę podobne do gier komputerowych.
Postęp cywilizacyjny sprawia, że mamy nie tylko coraz więcej problemów ze wzrokiem, ale również coraz większy dostęp do nowoczesnych, zintegrowanych systemów cyfrowych, które potrafią wykryć nawet najmniejszy problem naszych oczu.